W tym zadaniu masz diagram, na którym przedstawiono wzrost chłopców w jakiejś drugiej klasie B. I trzeba policzyć średni wzrost chłopców w tej klasie oraz policzyć, ile jest chłopców, którzy mają wzrost wyższy od średniego. To zobaczmy na ten diagram, co on przedstawia. Masz, widać, że dwóch chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt cztery centymetry, czterech chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt sześć centymetrów, dwóch chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt siedem, trzech chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt osiem i tak dalej. W ten sposób odczytujemy informacje z tego diagramu. I pierwsze, co mamy zrobić, to policzyć średni wzrost chłopców. Czyli najpierw policzmy, ile tych chłopców w ogóle jest. E, tutaj jest dwóch, tutaj jest czterech, tutaj jest dwóch, tutaj jest trzech. Tak po kolei z każdego słupka liczbę chłopców dodajemy i wychodzi w sumie piętnaście. Na, jest piętnaście chłopców w tej klasie. Następnie liczymy sumę wszystkich wzrostów chłopców. To znaczy, jeżeli dwóch chłopców ma sto sześćdziesiąt cztery, to w sumie mają dwa razy sto sześćdziesiąt cztery. Jeżeli czterech chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt sześć, to w sumie tych czterech chłopców ma wzrost, wzrost cztery razy sto sześćdziesiąt sześć. No i tak dalej. Jeżeli dwóch chłopców ma wzrost sto sześćdziesiąt siedem, to w sumie ma, e, mają wzrost dwa razy sto sześćdziesiąt siedem. W ten sposób policzymy sumę wzrostów każdego chłopca, e, chłopca. Po prostu jakby po kolei tych chłopców wywoływać, pytać o wzrost i dodawać te wzrosty, to wyjdzie w sumie dwa tysiące pięćset jedenaście centymetrów. No i teraz, żeby policzyć średnią wzrostów chłopców w tej klasie, wystarczy tą sumę wzrostów podzielić przez liczbę chłopców. Dzielimy tutaj, dzielę i wychodzi, że średnia wzrostów tych chłopców to jest sto sześćdziesiąt siedem przecinek cztery centymetra. Punkt B. Ile chłopców z klasy drugiej B ma wzrost wyższy od średniego? Czyli wyższy od tego. Yy, czyli yy, wzrosty wyższe od sto sześćdziesiąt siedem przecinek cztery to jest już sto sześćdziesiąt osiem, tak? A tych yy, wzrostu sto sześćdziesiąt osiem ma trzech chłopców. No i dalej. Wzrostu sto sześćdziesiąt dziewięć ma jeden chłopiec, wzrostu sto siedemdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt ma dwóch chłopców i wzrostu sto siedemdziesiąt dwa ma jeden chłopiec. No i tutaj po kolei ile, liczbę tych chłopców o wzrostach większych niż sto sześćdziesiąt siedem przecinek cztery dodaję, wychodzi siedem. Że siedem chłopców ma wzrost większy niż od średniego.